Z Ewangelii Świętego Łukasza. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Ten cały fragment, łącznie z wczorajszym, to jest pewien fragment o niemożliwościach. Niemożliwe, żeby nie przyszły zgorszenia. Są, były, są i będą. Zgorszenie już w gronie apostołów, zdrada Judasza, zaparcie się pierwszego papieża, kolegium biskupów, które zamiast bronić Chrystusa, rozpierzcha się każdy w swoją stronę, ratując swoje życie. Niemożliwe, żeby nie przyszły zgorszenia. Dalej, niemożliwe, żeby mm, przebaczyć bratu. Jeśli brat twój zawini, upomnieć go. Właściwie upomnieć chyba też jest niemożliwe dla nas. Z pełną miłością, z troską o jego zbawienie, nie będąc spowodowanym własnym gniewem, zranieniem z naszej strony, chęcią odwetu, sto procent przebaczenia niemożliwe. Choćby siedem razy na dzień zawinił i siedem razy zwrócił się do ciebie, przebacz. Pewnie niemożliwe dla tego, który miałby przebaczyć, i obawiam się, że też niemożliwe nawet dla tego, który by zawinił siedem razy, żeby jak ten idiota wracać i pokarzać się. Siedem razy dziennie. To już po którymś razie ktoś by powiedział, ten, wobec którego się ktoś zawinił, masz, albo się poprawisz, albo nie zawracaj mi głowy. To, to nie tak. Niemożliwe, niemożliwe. Niemożliwe, żeby teraz powiedzieć do <clears throat> jakiejś rośliny, do morwy, wyrwij się, przesadź się w morze. Niemożliwe.
Przymnóż nam wiary. Też niemożliwe, żebyśmy tą wiarę przyjęli. Wiara w końcu jest cnotą teologalną, to znaczy, że Bóg całkowicie stoi za tą rzeczywistością, że Bóg może tylko tą wiarę dać, że Bóg może usposobić, uzdatnić nas do tego, żebyśmy tą wiarę przyjęli. Wszystko jest niemożliwe. I to się przekłada również na to dzisiejsze czytanie. Kto z was, mając sługę, yy, który orze lub pasie, powie mu, gdy wróci z pola, pójdź i siądź do stołu. Niemożliwe. To nie tylko sługa, tu jest dulos, tu jest mając niewolnika. Niewolnik był kimś, kto nie miał żadnych praw. To była maszyna do wykonywania zadań. To był człowiek zupełnie zależny od swojego pana. Niemożliwe, żeby ten pan, kimkolwiek by był w tamtym towarzystwie, świecie, powiedzieć, że teraz pójdź i siądź do stołu, może jeszcze razem ze mną, jak, jak wolny człowiek. Absolutnie niemożliwe. Powie mu raczej, to Chrystus jest tego świadomy, idź, przygotuj wieczerzę, przepasz się, służ mi, ja sobie zjem, napiję się, a potem ewentualnie zrobisz to ty. Pomimo, że do tej pory tyrałeś gdzieś na polu. I teraz czy dziękuję temu niewolnikowi za to, że, że, że zrobił to, co powinien? Jego psi obowiązek, żeby to zrobić. Nic mu się za to nie należy. Nie ma wynagrodzenia, nie ma, nie ma kieszonkowego, nie ma podziękowania. To, jest, to są niemożliwości, które przychodzą. I Chrystus wchodzi w te niemożliwości. Dla nas to wszystko jest za dużo. Wszystko jest czymś, co nas przerasta. Czymś, do czego my absolutnie nie dochodzimy, czego nie jesteśmy w stanie nawet myśleć o tym, żeby tak zrobić, wpaść na, na pomysł, żeby to była jakaś opcja w naszym życiu. I w tą niemożliwość wchodzi Chrystus. On jest tym, który stał się niewolnikiem. On jest tym, który wobec apostołów czyni tą posługę ostatniego. Przygotuj mi wieczerzę, przepasz się. Znamy to dobrze z Ewangelii Świętego Jana, że gdy nadeszła pora, Chrystus wstał od wieczerzy, przepasał się i poszedł usługiwać. I to poszedł usługiwać w sposób niewyobrażalny, w sposób nawet nie niewolniczy, gorzej niewolniczy. Bo niewolnika hebrajskiego nie można było zmusić do umywania Panu nóg. Absolutnie nie. A Chrystus to robi. Wobec tej miłości Piotr się buntuje.
To jest ta niemożliwość, która staje się możliwością w Bogu. Chrystus uczynił dla nas rzeczy niemożliwe. Ukochał nas właśnie tych, którzy się nie siedem razy, nie siedemdziesiąt siedem razy, tysiąc razy e, zawinili przeciwko e, Niemu. Więcej, że, że nie, nie przychodziliśmy do Niego, nie mówiliśmy, żałuję tego. On ciągle, ciągle przebacza i przygotowuje tą ucztę i usługuje. I my jako wolni, jako ludzie uprzywilejowani, jako dzieci Boże, możemy zasiąść do Eucharystii, możemy zasiąść do tego niesamowitego stołu, którym tak często gardzimy. Po co mi msza święta? Mógłbym pójść w, w niedzielę nawet. Często jest wielu, którzy nie chodzi, a co dopiero w, w ciągu tygodnia, żeby teraz się tym przejąć, żeby mieć to nastawienie, które miał Carlo Acutis, Autostrada do nieba, że chcę być jak naj, najczęściej, chcę przeżywać tę Eucharystię, chcę się karmić tym chlebem jak najwięcej. Bo to jest nie tylko coś, czym się karmimy, ale coś, co stajemy się tym, co, co spożywamy. Stajemy się Eucharystią, że my teraz nabywamy tych niemożliwych dla nas postaw, czyli usługiwania, przepasywania się, yy, usługiwania drugiemu. A na końcu to, co Chrystus mówi, jak uczynicie to wszystko, to mówicie, jesteśmy słudzy nieużyteczni, niepotrzebni. Jeden z moich braci, często rozmawiając ze swoim przełożonym, który był takim, jak go nazywaliśmy, hrabia, że zawsze mówi, a proszę mi to podać, a proszę to wynieść, a proszę to, proszę tamto. I w pewnym momencie wysłał tego mojego współbrata po coś tam, ten wrócił, <clears throat> spełniając jego polecenie, a ten taki ton taki arbitralnym mówi, no Leszku, co, co ja bym bez ciebie zrobił? No, pokorny Leszek odpowiada, to samo, tyle że sam. Coś w tym jest, nie? Że <clears throat> musielibyśmy zrobić sami w ostateczności. Chrystus robi rzeczy i to nie tylko jakaś misja krótka, ale, ale misja pójścia na krzyż robi to i mówi to słowo, które dzisiaj nam nakazuje, czy poleca nam, żeby powiedzieć, służy nieużytecznie jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Chrystus, który jest Synem Bożym, który jest Bogiem samym, On o sobie powiedział, jestem niewolnikiem.
Ja jestem tym sługą, ja jestem niewolnikiem niepotrzebnym, nieużytecznym. Ja wykonałem tylko to, co powinienem wykonać. Przyszedłem na świat, posłuszny woli Ojca. Zrobiłem tylko to, co, co powinienem wykonać. To jest to, co Chrystus uczynił i to, do czego chce nas uzdolnić. Do rzeczy niemożliwych. I te, te rzeczy niemożliwe są nie do, nie do zrealizowania bez wejścia w tą wieczerzę, którą On dla nas przygotował. W tą wieczerzę, gdzie On sam jest tym, który posługuje. Jest tym, który przychodzi do nas, daje nam siebie w, w całości, do końca. On, Bóg, jest Panem rzeczy niemożliwych. Trudna to rzecz, niemożliwa. A jednak, czy chciałbym się dać w ten sposób posłać? Czy chciałbym mieć tą, tą postawę tych sług, niewolników, uznając swoją nieużyteczność, niepotrzebność i to pragnienie wykonać to, czego chce od nas Pan. Niech Ci błogosławi i strzeże Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.